Trener Paweł, chodząca encyklopedia kulturystyki. Dotarłem do lasu. Mogę zdjąć osłonę i lecimy dalej. Siema, mówi trener Paweł. Jak wiadomo, ostatnio w naszym kraju zaczęto montować nadajniki pięć G. Skutki tej polityki widać już między innymi po tym, że płonie Biebrzański Park Narodowy. Nadajniki te powodują właśnie fale podobne do tych z mikrofalówki i podgrzewają one rośliny i lasy, przez co zaczynają one płonąć. Lasy mają zdolność do wchłaniania tych fal zamiast odbijania, przez co właśnie zwiększa się ich temperatura i może dojść do podpalenia. Są one jednak bezpiecznym miejscem do przebywania dla ludzi, pod warunkiem, że nie będzie pożaru, ponieważ stanowią pewnego rodzaju filtr przed tymi falami. I właśnie dlatego mogłem już zdjąć mój strój, który widzieliście, w którym przyszedłem tutaj, aby nie spalić mięśni czy nie doznać uszkodzenia mózgu przez falę pięć G. Pewnie sobie myślicie, skąd ja to wszystko wiem. No oczywiście oglądam dużo YouTube'a, jest tam dużo specjalistów, którzy moim zdaniem mają dużo większą wiedzę niż jacyś tam profesorowie, którzy opłacani są przez mafie farmaceutyczne i ludzi, którzy chcą stworzyć nowy porządek świata, tak żeby rządzili chudzi i nie było w ogóle mięsa. Dobra, możemy teraz przejść do kolejnej fazy, czyli do treningu na wolnych konarach. Możemy zacząć trening. Oczywiście za dużej rozgrzewki nie ma co robić. Wystarczy jakieś tam dwa ruchy ramionami, bo szli, szedłem cały czas na słońcu, słońce świeciło i naturalnie podgrzało na mięśnie, więc nie ma co ryzykować dodatkowych ruchów, żeby nie spadła wam za bardzo masa. Można zacząć trening od razu. Dobra, teraz pokażę trening na wolnych konarach. Można go stosować oczywiście naprzemiennie z treningiem z babą, który wcześniej pokazywałem. No chyba że wasza baba to kłoda, to bez różnicy, który trening robicie. Moim zdaniem warto ćwiczyć na takim niekonwencjonalnym sprzęcie jak kamienie, jakiekolwiek drewna czy opony od szwagra ze stodoły, bo zobaczcie na Pudziana, on cały czas podnosi jakieś dziwne rzeczy, kamienie, ciąga samoloty i zobaczcie, jaki chłop jest ogromny. Pierwsze ćwiczenie, czyli wyciskanie żołnierskie konarem. Oczywiście zachowujemy Stabilną pozycję, czyli jedna noga z przodu, druga z tyłu, naturalne y, pozycje, naturalne krzywizny kręgosłupa zachowane. Y, jeżeli organizm nasz y, tak kompensuje, to tak powinno być. Nie ma co napinać brzucha, nie słuchajcie jakichś tam fizjoterapeutów po lewych kursach. No i jedziemy, y, cztery serie po dwanaście powtórzeń. O! Chyba konar zapłonął y, przez tę suszę. Chyba przez tą kwarantannę był nadmiar testosteronu. Dlatego dziewczyny, tutaj apel szczególnie do was. Spotykajcie się z chłopami, nie bójcie się. Z waszymi chłopami bądź z jakimiś tam innymi chłopami, to bez różnicy. Pomagajcie im regulować poziom testosteronu, bo ręka nie wystarczy. Prędzej umrą od tego, że wybuchną im jaja, a nie od koronawirusa. Teraz kolejne ćwiczenie, czyli wyciskanie konara w wąskim chwycie. Jest to ćwiczenie szczególnie dobre na przednie aktony barków. A jak wiadomo, przednie aktony są bardzo ważne, ponieważ pomagają nam wycisnąć więcej w najważniejszym ćwiczeniu, czyli w wyciskaniu na klatkę piersiową na ławce płaskiej. Tylne aktony moim zdaniem nie są aż tak bardzo ważne jak przednie, ponieważ i tak nie widać ich w lustrze. No i jedziemy tak samo, cztery serie po dwanaście powtórzeń wyciskania chwytem wąskim na barki. Pozycja i jedziemy. Elegancko weszło. Zobaczcie, aż brzoza pękła. Jeżeli chodzi o drewno, na jakim ćwiczyć, to ja osobiście ćwiczę na brzozach, bo nie mam tutaj w pobliżu żadnego innego. No ale moim zdaniem najlepiej ćwiczyć na dębach. Nie bez powodu mówi się, że jest chłop jak dąb. Wszystko ma genezę z czasów tego, jak było średniowiecze. W średniowieczu różne plemiona osiedlały się w różnych lasach i plemię, które było osiedlone właśnie w lesie dębowym i robiło tam treningi na tym drzewie, osiągało największe przyrosty. Byli tak ogromni, że podobno rycerze innych nacji spierdalali już na sam widok. Możecie sobie to wyobrazić i porównać do dzisiejszych czasów. Jak chłop chodzi ogromny na dyskotekę, to inni chowają wzrok i uciekają. Tak samo było kiedyś właśnie z tymi ludźmi, którzy trenowali w lasach dębowych. Wracając do innych gatunków drzew, to nie polecam ćwiczyć na lipie, bo jak sama nazwa wskazuje, będzie lipa i spadnie wam masa.
To samo jest z kasztanowcami. Też nie polecam ćwiczyć na kasztanowcach, bo jak wiadomo, kobiety nie lubią kasztanów. No i ostatnie ćwiczenie, czyli pompki na rękach w oparciu o drzewo. Dlaczego tak ciężkie ćwiczenie jest właśnie na końcu? Ano dlatego, że wykonujemy je w pozycji do góry nogami i białko spływa nam z nóg do rąk. Przy poprzednich ćwiczeniach było duże ryzyko, że pomożemy sobie nogami i mogą nam przez przypadek urosnąć nogi, dlatego teraz na wszelki wypadek zrobimy te ćwiczenie i całe białko, cała krew spłynie nam z powrotem do ramion. I jedziemy tak samo, cztery serie po maksymalną ilość powtórzeń, ile damy radę. Pozycja. I lecimy. Trzeba uważać, jak ktoś ma słabą równowagę, to może skręcić sobie kark, no ale jak robi kaptury, to na pewno nic mu się nie stanie. Jeszcze zbieram sobie mech, żeby zrobić zupę z mchu, bo jak wiadomo, mech jest, mech przeżyje tak naprawdę w każdych warunkach, więc jest bardzo dobry na odporność. Polecam pić zupę z mchu właśnie w tych trudnych czasach koronawirusa, tak? Dlatego ja sobie ten mech zabieram do domu i zrobię z niego zupę. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam, wasz trener personalny Paweł, specjalista z zakresu dietetyki, treningu siłowego i użytku sterydów.